Pokażę wam ciekawostkę. O, mam tu fajny taki profesjonalny telefon, dobry, jakościowy, no, taka z wyższa półeczka, no. Fajne, z dobrej generacji jest. Wszystko jest tu, dobry aparat. O, jest chodliwy, o. Wszystko działa. No, ponieważ taki sobie, ja zawsze takie telefony wybieram, takie właśnie z wyższej półki, no. Takiej dobrej jakości wybieram, no. No, wszystko jest, no. Kompletny jest fajny, słuchaweczki, to i wszystko tu można muzyki słuchać. No, taki bardziej dobrej generacji jest. No. Tutaj mam jeszcze takie coś, o. O. Jest chodliwy, o. Fajny. <laughs> To wszystko tu sobie tutaj, no, fajnie tu długo bateria trzyma. Bardziej jest taki, lepiej się taki opłaca, no. To jest taki właśnie bardziej lepszy, taki jakościowy, no. O. O, tak. O, i tak mam, fajnie. Fajne kolory, fajnie, taki przyzwoity i tutaj mogę sobie zawsze, no, taki już mi będzie służył, fajny, no. Długo tu bateria trzyma, no. I bardziej to jest takie wytrzymałe jest, no. No. Tutaj o, mamy takie o, z takim fajnym jabłuszkiem, taki fajny telefonik, fajny. <laughs> Dobra jakość to jest. No, jeżeli ktoś chce już kupić dobry telefon, to tylko takie bardziej na lepsze, z takim właśnie jabłuszkiem kupić telefon, taki jak ja mam, o. Dobry, jakościowy, o. <laughs> To jest na lepsze. Są telefony dobre, jakościowe. No. Ja tutaj mam taki, to jestem zaskoczony. Tutaj mi bardziej, tutaj mogę sobie właśnie, bardzo fajne te zdjęcia wychodzą. Zdjęcia, takiego muzyki można też słuchać i bardziej jest taki lepiej opłacalny. No. Bo ma dużo tych kolorów i no i bardziej jest taki głośny, głośny. No, o. Kolory ma fajne. O, Kolory są fajne. Bardziej. I to jeszcze, no, ja same biorę takie telefoniki z wyższej półeczki.